Wiek XVIII stanowił dla Polski i Polaków okres tragiczny. Paradoksalnie były to także czasy bogate w postępowe przemiany.
Z jednej strony następuje utrata niepodległości, z drugiej odradzają się siły intelektualne i społeczne kraju, które formowały nowoczesne państwo i naród.
Przyczynę upadku państwa w 1795 roku upatrywano w najazdach wrogów, ale przede wszystkim we własnej słabości Polaków wynikającej z narodowych przywar.
Rządy w ówczesnej Polsce wyglądały tak, jak w bajce Ignacego Krasickiego Młynarz, syn i jego osioł. Nie wiem, gdziem ja to czytał, ale mniejsza o to. Miał jeden młynarz osła, tak zmęczył robotą, iż nie wiedząc, co robić, wolał przedać niż dobić. Woła syna wyrostka, co go w domu chował, i rzecze:
Żeby się nasz osioł nie zmordował w długiej drogi przeciągu, zanieśmy go na drągu.
Dźwiga stary i stęka, chłopiec jeszcze gorzej, im szli dalej, im szli sporzej, tym srożej trud uciemiężał, tym bardziej im osioł ciężał. Gdy to postrzegli, ludzie się zbiegli, śmiechy się wzniosły.
Zdyć to trzy osły, a ten najmniej co na drągu.
Niekontent młynarz z zaciągu rozumu się poradził. Syna na osła wsadził, aż pierwsi napotkani, nuż się gniewać na to.
Ty na ośle
niecnoto, a stary pieszo? Więc do kijów gdy spieszą, aby ich złość uniosła, zsadził syna, siadł na osła. Przechodziły dziewczęta, mówi jedna do drugiej:
Patrz, biedny chłopiec, jak do wysługi ten stary go używa. Dziecię z pracy omdlewa.
A dziad niemiłosierny w taki upał niezmierny pieszo go iść przymusza.
To starego gdy wzrusza, wsadził chłopca za siebie, że dogodził potrzebie, jedzie kontent z wynalazku, ledwo co wyjechał z lasku.
Jacy to głupi, a kto od nich osła kupi?
Podróżą go umęczą, ciężarem go zamęczą.
Chyba skórę przedadzą.
Nieźle oni coś radzą, chociaż i łają.
Więc z synem z osła zsiadają, aż znowu mówią przechodnie.
A któż to widział, aby wygodnie osieł szedł wolno, a młynarz za nim?
Wybacz, bracie, że cię ganim.
Każdy z ciebie śmiać się będzie, jak się nie poprawisz w błędzie.
Nie poprawię. Dość przymówek zniosłem. Chciałem wszystkim dogodzić i w tym byłem osłem. Odtąd, czy kto pochwali, czy mnie będzie winił, nie będę dbał nic o to. Co chcę, będę czynił.
Co rzekł, to się ziściło. I dobrze mu z tym było.
Zmordował się na koniec ten, co bajki prawił, żeby więc do ostatka słuchaczów zabawił.
Powiem jeszcze jedne, o której nie wiecie. Bajka poszła w wędrówkę, wędrując po świecie zaszła w lasy głębokie. Okrutni i dzicy napadli ją z hałasem wielkim rozbójnicy, a widząc, że ubrana bardzo podle była, zdarli suknię, aż z bajki prawda się odkryła.
Byli jednak w Rzeczypospolitej światli Polacy i wielci, wielcy patrioci.
Hugo Kołłątaj, Stanisław Małachowski, Ignacy Potocki byli orędownikami demokratycznych zmian.
To oni doprowadzili do uchwalenia konstytucji, mającej ratować Polskę przed upadkiem.
Król z narodem, naród z królem! Senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Król z narodem, naród z królem, wiwat król, wiwat Sejm! Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe, dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy, pęta niezelżywe, kształcisz kalectwo czy chwalebne blizny,
przez Gnieździsz umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać.
Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Wielka ma zawitać zmiana. Wolność, równość wszystkim dana. Wszyscy zjednoczą się w pracy, szlachta, mieszczanie, wieśniacy. Wszyscy zasiędą pospołu, jakby do jednego stołu. Lecz wszyscy też w równej mierze Polsce służyć winni szczerze. Kto za tym, niech głos swój poda.
Zgoda, zgoda, zgoda!
Zgoda! Zgoda! Zgoda!
Przedtem bez żadnych intryg, bez najmniejszej zdrady, jeden poseł mógł wstrzymać sejmowe obrady. Jeden ojczyzny całej trzymał w ręku wagę. Powiedział: nie pozwalam i uciekł na Pragę.
Mądry Polak po szkodzie. Już były te szkody. Dziś na nas obrócony wzrok mają narody.
Ten to nieszczęsny nierząd, to sejmów zrywanie, kraj zgubiło, ściągnęło obce panowanie. Te zaborów, te srogich klęsk naszych przyczyną. I my sami byliśmy nieszczęść naszych winą.
Klęskami ojców nowe plemię ostrożniejsze, wzgardziwszy zyski, było na całość baczniejsze.
Cała stolica od rana huczy, jak rzeka wezbrana. Poprzez ludu gwarne mrowie ciągną na zamek posłowie.
Król Stanisław August Poniatowski, wezwany zgodnym okrzykiem 110 posłów, okrzykami wojska i tłumów zebranych w Sejmie, zaprzysiągł tekst konstytucji.
W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, etc. wraz ze Stanami skonfederowanymi w liczbie podwójnej naród polski reprezentującymi, uznając, iż los nas wszystkich od ugruntowania i wydoskonalenia Konstytucji Narodowej jedynie zawisł, długim doświadczeniem poznawszy zadawnione rządu naszego wady, a chcąc korzystać z pory, w jakiej się Europa znajduje i z tej Do gorywającej chwili, która nas samym siebie wróciła, wolni od hańbiących obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w ręce nasze jest powierzony, chcąc na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, niewzruszoną deklarujemy, dopóki by naród w czasie prawem przepisanym wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiego artykułu, do której to konstytucji dalsze ustawy Sejmu teraźniejszego we wszystkim stosować się mają.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, piękny maj, dla Polaków błogi raj. Wiwat maj, piękny maj, dla Polaków błogi raj.
Na warszawskim rynku chorągwie się chwieją. Zajaśniała wiosna majową nadzieją. Zajaśniała wiosna nad ojczystym łanem. Dziś się dla ojczyzny chłop porównał z panem.
Wiwat!
Krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany! Zdumieli się słuchacze. Razem ze stron wiela buchnął dźwięk, jakby cała janczarska kapela. Brzmi polonez 3 maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali.
Gdy przy tańcu śpiewano: Wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany, wiwat król, konstytucja, wiwat wszystkie stany!
W sercach ci trzeba wznieść ołtarze za jasny wspomnień kwiat, który rokrocznie niesiesz w darze z minionych dawno lat.
Świętem przeszłości, świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić je będziemy po wieczny czas.
Tak nam dopomóż Bóg. Tym, co Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, wszyscy cześć składamy dziś, w hołdzie pochylając głowy.